Państwa i piesków już przywitałem, również moje koleżanki i kolegów z komisji. Dzięki, że chcieliście i mogliście dzisiaj być z nami. Jeżeli chodzi o głównych animatorów <laughs> dzisiejszego treningu, to będzie to Ania i Marta. Ja też będę troszeczkę pomagał. Jak to będzie technicznie wyglądało. W związku z tym, że mamy różne pieski i my do końca nie wiemy, jakie mają Państwo oczekiwania, powinniśmy podzielić Państwa jakby na dwie grupy. Zrobimy to i tak, i tak ze względów technicznych, ale na grupę ludzi, którzy chcą doskonalić lub szkolić aport jako coś, co będzie im potrzebne do polowania z psem i udziału w konkursach. Tutaj wymagania są trochę inne niż dla tych z Państwa, którzy chcą przygodę z aportem traktować jako sposób na znalezienie psu zajęcia, budowanie z nim więzi, relacji i robienie z nim czegoś, co on i tak lubi i do czego jest stworzony, powiedzmy w jakiejś uporządkowanej formie. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że w teorii i w dobrej praktyce aportu uczy się w taki sposób, że najpierw pies uczy się brać i nosić z radością i spontanicznie wszystko, co go interesuje, co jest dla niego atrakcyjne. To w początkach. Później powoli podnosząc poprzeczkę dochodzimy do tego, że bierze każdy wskazany przez nas przedmiot. Każde dummy, cokolwiek by to nie było, butelkę po ketchupie, obojętne. Bardzo, bardzo dużo później wymagamy od tego od psa, żeby na końcu tej drogi przyszedł do nas z aportem najkrótszą, najprostszą drogą, usiadł i oddał go w siadzie. To jest coś, do czego dążymy w przypadku psów polujących i konkursowych oraz do tego, żeby ten aport był miękki, żeby nie było chrupania. W związku z tym unikamy pracy na tuszkach z psami, które nie mają perfekcyjnie zrobionego aportu na dummy.
Żeby było jak książka mówi, spróbujmy sobie taki mały teścik zrobimy na damiku, na zwykłym aporcie, powiedzmy w linii prostej, tak jak pies widzi ten aport, czyli nie żadne odszukiwanie, nie blind retrieve, po prostu zwykły aport. Zobaczymy, jak pieski będą to nosić, jak oddawać, przede wszystkim jak wy też z tymi psami wchodzicie w taką relację, tak to nazwijmy.
Mamy bażanta, później możemy sobie przejść na wodę, żeby się schłodzić, mamy jakiś tam szuwar, mamy wodę otwartą, także tak sobie to myślę, że przepracujemy. W związku z tym, że nie ma nas bardzo, bardzo dużo, to myślę, że każdy będzie mógł sobie spróbować aportu po prostu kilka razy, żeby też sobie jakby utrwalić i żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda. Żeby to było wzorowo, przewodnik zanim wypuści psa z ręki, zwolni go z otoku, regulaminowo sadza pieska koło siebie, żeby pies nie wyrywał. Damy pieskowi powąchać aport. Ja wynoszę aport, przewodnik nie puszcza psa, zanim ja do niego nie wrócę, bez aportu oczywiście. Tak, teraz ja już wróciłam. Przewodnik zwolni psa i wyślę ją po aport. Istotne jest to, żeby właśnie jak wiemy, że pies jeszcze jakby nie jest na tym etapie, nie poskładał tych wszystkich elementów do siebie, żeby go póki co na siłę do tego nie prowokować, bo może zacząć nam ten aport wypuszczać, my go nie zawsze zdążymy chwycić. Kilka takich powtórzeń czasami wystarczy, żeby pies nabrał już tej maniery, że jak my się tylko będziemy do niego schylać, on od razu będzie pluł aportem. A tutaj super. I pamiętajcie też, że jeżeli my w głowie mamy wykończenie zadania do siadu, a pies z jakichś przyczyn no nie wykończył go w siadzie, tylko no dobra, wypuścił ten aport, tak jak tutaj nam się zdarzało, wypuścił, nie do końca przyniósł i tak dalej, i tak dalej, ale pochwalmy go. Jeżeli pies nie dał nogi na drugi koniec łąki z tym aportem i musieliśmy go przez godzinę ganiać, a przyszedł do nas i nawet wypuścił, zawsze pamiętajcie, pochwalcie tego psa. Naprawdę uwierzcie mi, że on na to czeka, na tą pochwałę, na to poklepanie, na to dobre słowo od nas.
Słuchajcie, fajny, ciekawy przypadek. Jeżeli pies dobrze nosi aport, zaraz to zweryfikujemy, a nie oddaje w siadzie, to jest bardzo dobre narzędzie, czyli platforma. Mamy ją tutaj ze sobą i możemy na potrzebę tego przypadku to skleić. Platforma, czyli coś, co uwarunkowujemy psa w taki sposób, żeby wchodził i siadał, jak tylko ją zobaczy. To jest bardzo proste, to jest banalnie proste. Nie testuj, tylko trenuj. To my, planując ćwiczenie, musimy przewidzieć dobry i zły rozwój. W tej chwili, żeby nie męczyć, zrobimy jej najpierw króliczka, później zrobimy tego bażancika, bo jest mniej przyjemny. Jeżeli będzie wszystko ok, to później przejdziemy do spokojnego aportu na tuszach. To naprawdę robimy w tej chwili level hard, bo to wszystko, co tu się dzieje, zapachy i wokalizy tych piesków wszystkich, to jest bardzo trudne warunki. Dobrze. Okej, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czego my od niego chcemy? Nie ma zbudowanego na tyle trwale i powtarzalnie aportu na dummy, żeby przejść na chłodno do aportu na tuszce. Sama tuszka go tak podnieca i interesuje, że chce z nią być długo i nie chce jej oddawać. Nie ma w tym nic dziwnego, nie ma w tym nic złego.
Sharon, aport. Dobrze, dobrze, dawaj go. Sharon. Tak, dobrze, super, dobrze, brawo. Dobrze, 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 spoko, spoko. Dobrze, super pies, dawaj go, daj, dobrze. Koniec, koniec. Kończcie w taki sposób zawsze, żeby była radość, entuzjazm, zabawa, przyniosła, super, znowu się cieszy z noszenia. I to trzeba powtarzać z nią, nie wiem, jak dla mnie to z raz dziennie. Takie sesje na dwóch, trzech typach aportu. To może być butelka półlitrowa po wodzie mineralnej napełniona piaskiem lub nienapełniona też jest dobra. Jeśli ją weźmie. Jak nie, no to oklejmy ją czymś tam jakoś, zróbmy, żeby to było ciekawsze, skrzydełka z bażanta, coś. Zrobimy w tej chwili coś, co wam też polecam. Jeżeli pies ma dobre odłożenie, to robi to sam przewodnik. Teraz go wysyłam. Brawo, brawo! Super! Dobrze, pochwal, super.
Wejście efektowne, aczkolwiek takie efektowne wejścia musimy mieć też świadomość, że czasami mogą być dla psa niebezpieczne. Ta niczym Jezus by już pobiegła po wodzie. I teraz dobrze, zakończ to tak, tak, super. I pochwal, pochwal, mocno pochwal. Także wiemy, że to nie jest wcale takie hop-siup i jak wam ktoś będzie mówił, że to jest takie proste i że źle robicie, to nie jest wcale takie proste, bo trzeba być bacznym obserwatorem i naprawdę trzeba mieć dobry refleks. To nie jest wbrew pozorom wcale takie łatwe, jakby ktoś mógł powiedzieć sobie, bo mówi się wszystko łatwo, a praktyka później pokazuje. Sharon wróciła, Łukasz też, wszyscy zadowoleni.
Sharon wodę. Aport. Aport. Holin, aport. Aport. Grzeczna suczka. Brawo. Super.
Wiecie, dzisiaj tak naprawdę to też jest duża dawka pracy dla psów. I one, i pogoda, i to jest ciepło, są emocje i tak naprawdę to jest duży wysiłek umysłowy, bo zastanówcie się sami, być może część z Was trenuje w ten sposób z psami, żeby zrobić i wodę, i aport z lądu, i jeszcze coś tam innego. To naprawdę są dla nich wymagające umysłowo zadania. No. Słuchajcie kochani, bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękujemy, że chciało Wam się dzisiaj tutaj z nami spotkać, bo wiemy, jest sobota, można mieć miliony innych planów, także bardzo doceniamy to, że zechcieliście dzisiaj przyjechać, zechcieliście pracować tutaj z nami, ze swoimi pieskami. Ja zawsze powtarzam, że to chcieństwo to jest największa moc sprawcza i można tym dojść do Do właściwie wszystkiego, wystarczy chcieć. Naprawdę to nie są takie banalne słowa. Więc jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Myślę, że ten dzień spędziliśmy bardzo owocnie. Myślę, że tutaj dzisiaj zrobiliście naprawdę kawał dobrej roboty, ale to kawał, za co serdecznie Wam jeszcze raz dziękuję. I na podsumowanie chciałabym tutaj od nas taki drobny podarunek i pamiątkowy dyplom. Zawsze miło jest wyjechać choćby z taką drobnostką, którą kiedyś zawsze mówię, że na stare lata jeszcze będziemy przy tym wszystkim płakać. Oczywiście ze szczęścia wspominając takie fajne chwile. Brawo!
Skąd pan ma takiego ładnego psa?
Dziękuję. Nazywam się Michał, jestem już na kolejnym wydarzeniu organizowanym przez Komisję Kynologiczną. Kolejna udana impreza kynologiczna dla przewodników wyżłów. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim organizatorom i członkom komisji, ponieważ znowu wywozimy masę wiedzy, oczywiście dużo praktyki. Impreza była super, dziękuję.
Diego też dzisiaj zrobił milowy krok.
Tak, to prawda.
I Ania też zrobiła milowy krok.
Ale Ania jest bardzo dobrym przewodnikiem, bardzo świadomym przewodnikiem.
Ja jestem strasznie zmotywowana. Bardzo mi się podobało. Jestem bardzo zadowolona. Przede wszystkim to, co tu jest bardzo mocną stroną, to jest atmosfera wszystkich tych warsztatów. Jestem na drugich warsztatach. Dziewczyny z komisji poznałam troszkę wcześniej na trialsach. Także od tego momentu po prostu to, co jest zorganizowane, staram się wziąć udział, bo no właśnie przede wszystkim na tą atmosferę, no i też postępy psa i czerpanie z tego olbrzymiej wiedzy.
Kiera dzisiaj też pięknie pracowała, nosiła. To jest jeden z tych przewodników, który zawsze się przyczepi do swojego psa. Ja mówię, że Kiera pięknie pracowała i proszę tu nie dyskutować ze mną.
Dzięki. Chciałbym podziękować uprzejmie za rewelacyjne warsztaty. Pies robi postępy, są to już nasze drugie warsztaty. Rewelacja. Piesek zmęczony, czyli szczęśliwy. Pan zadowolony, pies zadowolony. Rewelacja.
Przyjechaliśmy do Was z Pszczyny z dwoma Munsterlanderami. Jesteśmy pierwszy raz na warsztatach zorganizowanych przez Wrocław. Bardzo nam się podobało, będziemy na pewno przyjeżdżać. Wyjechaliśmy z nowymi doświadczeniami, nową wiedzą i z nowymi pomysłami, jak dalej prowadzić nasze wyżły.
To nasze pierwsze wyżłowisko, a także pierwsze warsztaty. Młoda ma 13 miesięcy, wracamy do domu z nowym doświadczeniem i zapałem do pracy dalszej. Daszbur.
Pierwsza edycja Wyżłowiska. Wydaje mi się, że bardzo udana impreza, pogoda nam dopisała, była świetna atmosfera, pieski pełne zaangażowania, czasami przewodnicy jeszcze bardziej zaangażowani niż pieski, ale to właśnie o to chodzi, dlatego że praca z psem to jest wspólna praca, to jest praca duetu, to nie jest tylko praca psa, to nie jest praca samego przewodnika.
W dzisiejszych warsztatach uczestniczyło 16 piesków, które przyjechały do nas tak naprawdę z całej Polski, więc to też cieszy nas jako komisję, że nasz zasięg tutaj Wrocławia to nie jest tylko nasz lokalny zasięg, ale też słyszą o nas dalej, przyjeżdżają do nas bardzo chętnie przewodnicy ze swoimi towarzyszami. To był bardzo udany dzień i zapraszam wszystkich do śledzenia naszego profilu.
Kolejna fajna impreza za nami. Błażej znalazł świetny teren z piękną wodą, wykoszone, ogrodzone, bezpieczne. Także na pewno jest potrzeba robienia takich imprez jak to nasze wyżłowisko. Tak umownie nazwaliśmy to spotkanie i myślę, że będziemy się starali mobilizować i powtarzać to. Zachęcić ludzi do tego, żeby budowali więź ze swoimi psami, żeby tworzyli relacje z nimi i żeby doskonalili też swój warsztat trenerski i przez to wpływali na poprawę jakości i skuteczności pracy tych psów, czy to w łowisku, czy to dla niemyśliwych po prostu, żeby w jakiś sposób spaliły energię i były szczęśliwe, bo do tego zostały wychowane przez setki lat. I wszystko w takiej formule, jak to robimy jakby we Wrocławiu. Z miłości do psów, razem możemy więcej. Wrocławska Kynologia Łowiecka.